11. edycja Narodowego Czytania. Bardzo serdecznie witam przybyłych na nasze spotkanie gości. Witam wójta Gminy Sieroszewice, pana Anna Pawła Witam zastępcę wójta pana Bartosza Kupicę. Witam sekretarz gminy, panią Mirosławę Busza. Witam Dyrektorów jednostek organizacyjnych panią Barbarę Stasiak pani Szyszkę. Witam naszą radną panią jest habeczka. Witam proszę państwa przyjaciół biblioteki, witam czytelników i witam wszystkich, którzy zaszczycili dzisiaj to nasze wydarzenie swoją obecnością. Bardzo się cieszę, że jesteście państwo z nami i mam nadzieję, że państwo też się cieszycie, że jesteście tutaj. Samej akcji. Narodowe czytanie to polska akcja społeczna, propagująca znajomość literatury narodowej, w której obszerne fragmenty dzieł odczytywane są publicznie, również w środkach masowego przekazu. Akcję zapoczątkowano w 2012 roku lekturą pana Tadeusza, no i tak to się zaczęło, i od tego czasu co roku bierze w niej udział coraz więcej osób. Patrzyłam rano na statystyki. Ten rok może nie będzie jubileuszowy, ale na pewno też będzie, będzie dużo osób, które aktywnie uczestniczą w tym wydarzeniu. Jeśli chodzi o naszą bibliotekę, to my od pięciu lat bierzemy aktywnie udział w tym przedsięwzięciu. Czytaliśmy przedwiośnie, nowele polskie, baladynę. Baladyna była czytana w czasie pandemii, więc wtedy był tylko filmik nagrywany. No, i w ubiegłym roku, kto przypomni, może ci najmłodsi uczestnicy, to, co czytaliśmy w ubiegłym roku? Moralność pani Dulskiej. Moralność pani i muszę tutaj wspomnieć, bo jest biuro osób, które w tym wydarzeniu aktywnie uczestniczyły, że to było naprawdę coś wspaniałego. Jeszcze raz wielkie brawa za ten poprzedni rok, bo ta moralność naprawdę przepięknie nam wyszła. A za chwilę wysłuchacie Państwo dzieła Balady i Romansy Adama Mickiewicza. Czemu akurat ten utwór. W tym roku mija dwusetna rocznica od, ich, od opublikowania tej książki. Myślę, że to była też przyczyna, że ten utwór właśnie jest w tym Narodowym czytaniu dzisiejszym. Proszę Państwa, to tyle tytułem wstępu. Zapraszam do czytania. Zapraszam do słuchania. A widzów, którzy będą mogli obejrzeć ten nasz filmik, jeszcze do oglądania. Serdecznie zapraszam. Romantyczność. Motto. Zdaje mi się, że widzę gdzie? Przed oczyma duszy mojej. Szekspir. Słuchaj, dzieweczko. Ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam wokoło siebie chwytasz, kogo wołasz, z kim się witasz, ona nie słucha. To jak martwa opoka nie zwróci w stronę oka, to strzela wokoło oczyma, to się zami, zaleje, coś niby chwyta, coś niby trzyma, rozpłacze się i zaśmieje. Ty też to w nocy, to ty Jasieńku, ach i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj po marenku czasem usłyszy macocha. Niech sobie słyszy, już nie ma Ciebie. Już po Twoim pogrzebie. Ty już umarłeś, ach, ja się boję. Czego się boję mego Jasieńka? Ach to on, lica Twoje, oczki Twoje, Twoja biała sukienka. I sam ty biały jak chusta, zimny jak zimne dłonie. Tutaj połóż to na łonie, przyciśnij mnie do ust usta. Ach, jak tam zimno musi być w grobie. Umarłeś, tak, dwa lata. Weź mnie, ja umrę przy tobie, nie lubię świata. Źle mnie w złych ludzi tłumie płaczę, a oni szydzą, mówię Nikt nie rozumie, widzę, oni nie widzą. Wśród dnia przyjdź kiedy, to może we śnie. Nie, nie, trzymam ciebie w ręku. Gdzie znikasz, gdzie, mój Jasieńku? Jeszcze wcześnie, jeszcze wcześnie. No. Mój Boże, kur się odzywa, Zorza połyska w okienku. Gdzie znikłeś? Ach, stój Jasieńku, ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści, bierze za nim, krzyczy, pada na ten upadek, na głos boleści, skupia się ludzi gromada. Mówcie pacierze, krzyczy prostota, tu jego dusza być musi. Jasio być musi przy swej karusi, on ją kochał za żywota. I ja to słyszę, i ja tak wierzę, Płaczę i mówię pacierze. Słuchaj, dzieweczko, Krzyknie śród zgiełku Starzec i na lud zawoła. Ufajcie Memu oku i szkiełku, Nic tu nie widzę dokoła. Duchy karczemnej, Tworem gawiedzi, Głupstwa wyważone kuźni, Dziewczyna dupy smalone bredzi, A gmin rozumowi bluźni. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie, a gawieć wierzy głęboko. Czucie i wiara silniej mówi do mnie, niż mędrca szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy nieznane dla ludu, widzisz świat w proszku, w każdej gwiazdki skierce. Nie znasz praw żywych nie obaczysz cudu, miej serce i patrzaj w serca. Świedzianka. Jakiś to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica. Żegami się i wody idą przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, on jej kwiatki do pianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie, o jednym porze, pod tym się widzą morzebie. Młody jest szczelcem tutejszym Boże, Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem, skąd przyszła, darmo śledzić kto pragnie, gdzie uszła, nikt nie zbada. Jak mokry jaskier schodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna lubo dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przebiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, żółkniały liścia i czysta nadchodzi pora. Zawsze nam czekać twojego przyjścia Na dzikich brzegach, jeziorach. Zawsze szpoknie, jak jak salna płocha, Jak upiór błądzisz w noc ciemną. Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha, Zostań się o lubo ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka, po środku gęstej leszczyny, Jest tam dostatkiem owoców, mleka, jest tam dostatkiem zwierzęcym. Stój, stój, odpowie, hardym łokosie, Pomnę, co ojciec rzekł stary. Słowiczek dzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Więcej się Waszej obudy boję, niż wzmienny ufam zapał. <laughs> Może bym prośby przyjęła Twoje, ale czy będziesz mi stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił w dłoń piasku. Piekielny wzywał potęgi. Klął się przy świętym księżyca blasku. Lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj strzelce, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, Ach, biada jemu, za życia biada, i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka, wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie. Próżno się za nią szczerec pomyka, rączym wybiegał, nie sprostał. Znikła, jak lekki powiew wietrzyka, A on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powraca drogą, Ziemia uchyla się grząska. Cisza wokoło, tylko pod nogą zwiędła czy jeszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krok niesie, Błędnymi strzela oczyma. W tym wiatr zaszumiał po gęstym lesie, Woda się burzy i wzdyma burzy się wzdyna, pękają tronie o niesłychane zjawiska. Ponad srebrzysty świteził w łonie dziewicza piękność wytryska. Jej twarz, jak róże bladej zawoje skropionej utrzenki łezką, jak mgła lekka, tak lekkie stroje obywiały postać niebieską. Chłopczo mi piękny, chłopczom mi młody, zaródzie czule dziewica. Po co wokół świteził wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej która ci zwabia w knieje, Zabraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje? Daj się namówić czułym wyrazem, pożyć wzdychania i żale. Do mnie, tu do mnie, tu będziemy razem, powodnym pląsać krysztale. Czy zechcesz niby jaskółka rybka, oblicze tylko muskać? Czy zdrów jak rybka, wesół jak rybka, cały dzień ze mną się pluskać? A noc w łożu srebrnej topieli, Pod namiotami zwierciadeł, Na miękkich, botnych lijek bieli, Wśród boskich usnąć widziadeł. Wiem, zasłon, błysną piersi łabędzie, Pszczelec w ziemię patrzy skromnie, Dziewica w zbliża się będzie I do mnie woła – pójdź do mnie. I na wiatr lotne rzuciwszy stopy, jak tęczna śmiga w krąg wielki, to znowu siekąc wodne zatopy, srebrnymi pryska kropelki. Podbiega strzelec i staje w biegu, i chciałby skoczyć i nie chce. Wtem modra fala prysnąwszy z brzegu, zlekam w stopy ze, ze łechce. I tak go łechce i tak go znęca, tak się w nim serce rozpływa. Jak gdy tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie. Przysięgą pogardził świętą. Na zgubę oślep bieży w pękinie nową spawiony ponętą. Bieży i patrzy, patrzy i bieży. Niesie go wodne przestworze. Już z dala suchych odbiegł wybrzeży. Na średnim igra jeziorze. Już dłoń śnieżną w swej ciśnie dłoni. Piękny wicach topi oczy ustami, usta różane goni i skacze okręt doczy. Wtem wietrzyk świsnął, obłoczek pryska, co ją budzącym w lasku, poznaje strzelet dziewczynek z bliska. Ach, co dziewczyna z Podlasku? A gdzie przysięga, gdzie moja rada? Szak, kto przysięgę naruszy, A biada jemu za życia biada I biada jego złej duszy? Nie tobie igrać po srebrnym tonie Lub nurkiem pluskać z głową jasną? Surowa ziemia ciało pochłonie, Oczy tchę wirem zagasną, A dusza przy tym świadomym drzewie Niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie piekielne cierpiąc szarzebie, nie ma czym zgaścić gorąca. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie, błędnymi rzuca oczyma. A wicher szumi po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma, burzy się wzdyma i wrę aż do dna. Kręconym nurtem pochwyca, roztwiera paszczę, otchłań podwodna. Ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i pieni. Dotąd przy świetle księżyca. Snuje się para znikomych cieni. Jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziorze. On pod tym jęczy modrzewiem. Kto jest młodzieniec? Strzelcem był w Boże. A kto dziewczyna? Ja nie wiem. Pierwiosnek. Z niebieskich najrańszą piosnek ledwie zadzwonił skowronek. Najrańszy kwiatek pierwiosnek błysnął ze złotych odsłonek. Jak? Za wcześnie kwiatów, za wcześnie, jeszcze północ mrozem dmucha, z gór białe nie zeszły pleśnie. Dąbrowa jeszcze nie sucha przymruż złociste światełka, ukryj się pod matki rąbek, nim cię zgubi śrą ząbek lub chłodnej rosy perełka. Kwiatek Dni nasze jak dni motylka, życiem wschód, śmiercią południe. Lepsza w kwietniu jednak chwilka, niż w jesieni całe grudnie. Czy dla bogów szukasz datku, czy dla druha lub kochanki, Upleć wianek z mego kwiatku, wianek to będzie na wianki. W podłej trawce, w dzikim lasku, Urosłeś o kwiatko luby, Mało wzrostu, Mało blasku. Cóż ci daje tyle chluby? Ni to kolory i Ni zawoje tulipana, Ni liotę sukienki, Ni róży piersi malowana. Niech sobie słyszy. Uplatam ciebie do bianka, lecz skądże ufności tyle. Przyjaciele i kochanka, czy cię powitają mile? Powitają przyjaciele, mnie wiosny, młodej aniołka. Przyjaźń na blasku niewiele i mi lubi jak męziołka. Czym kochanki godzien rątek? Powiedz niebieska Marylko, za pierwszy młodości pączek zyskam pierwszą. Ach, tylko. Adam Mickiewicz, pani twardowska. Jedzą, piją, wulki palą, tańce hulanka swawola. Ledwie karczmy nie rozwalą, ha, ha, hi, hi, fejrze hola. Twardowski siadł w końcu stoła, stoła podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj woła, Śmieszy tłumach, przestrasza Żołnierzowi, co grał z Wszystkie łaje i potrącą, Świsną szablą koło ucha, Już żołnierza masz zająca. Na Patrona z Co milczkiem wypróżniał lądel, Zadzwonił kieską do Z Patrona robi się konder, Szefców na wyciął trzy szczutki, Do łap przymknął trzy wóreczki, Cmoknął smok i gdańskiej wódki wytoczył ze dwa próbeczki. Wtem dybódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zaskrzytał, patrzy na dno, co ulicha, licha, bo coś tu ku mnie ja to był własne Istny niemiec sztuczka kusa. Skłonił się gościom upadnie, zdjął kapelusza i dał susza. Z kielicha aż na podłogę pada rośnie na dwa łokcie. Nos jak haczyk kurzą nogę i krowulcze ma fazmokcie. A, Twardowski, witam, bracie. To mówiąc, bierze obcesem. Cóż to, czyliż mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mnąś na łysej górze robił o dusze zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i pisy. Miałeś słuchać twego rymu, ty jak dwa lata przebiegą. Miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy. Ty czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa. Nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę arsz na wasze ci. Bardowski drzwiom się, się kwapił, A takie diktum macerbą diabeł za kontusz ułapił. A gdzie jest nowy werbum. Co tu począć Kusa rada, przyjdzie już nałożyć głową. Bardowski na koniec wypada i zadaje trudność na Patrz w kontrakt na Epistofilu, tam warunki takie stoją. Po latach tylu, a tylu, gdy przecież brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy zacząć cię do ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do ty. Patrz, oto jest go mega, bo koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech skoby ta Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żebym miał w tym konia chłostać. I wymóry gmach w tym lasku, Bym miał, lasku, miał gdzie na popas zostać. W mach będzie z ziarenek orzecha, wysoki pod szczyt krampaku, z żydowskich ma być strzecha, obita na śnieg smaku. Patrz, oto nam miarę ćwieczek, car gruby, długi trzy cele. W każdy z znakowych ziareczek w nim jest trzy takie bretnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi, potem bicz z piasku utoczy i już gotowości stoi. Fardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoków zwrotu. Stępa galopuje, kusa, patrzy, aż i gmach jest gotów. No, wygrałeś panie misie. lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa musi, skąpał się nie tak po szyję. Wyleciał potem jak z procy, otrząsnął się, trąsnął, parsknął raśnie. Teraz już jest w naszej mocy, najgorętszą odbył właśnie. Jeszcze jedno będzie kwita, zaraz pęknie moc czartowska. Patrz, patrzaj, oto jest kobieta, moja żoneczka, twardowska. Ja na roku bez guba, przyjmę za siebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja ruba z jak z mężem dostanie. Przysiądz jej miłość, szacunek, posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już stała ogoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko plamki, gdy mu twardowski dokucza, od drzwi od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha. Powrót taty, wallada. Pójdźcie o dziadki, pójdźcie wszystkie razem za miasto, podsów na wzgórek, tam przed cudownym klętnicie obrazem. Pobożnie zmówcie paciurek. Ta nie wraca. Ranki i wieczory Bełzan go czeka w nitwodze. Rozlały rzeki, pełne zwierza bory i pełno zwójców na drodze. Słysząc to biegną, wszystkie razem, za miasto, pocuk na wzbórek. Tam przed cudownym plekają obrazem i zaczynają paciurek. Całują ziemię. Potem w imię ojca, syna, i Ducha Świętego, bądź pochwalona, przez najświętsza trójco, teraz i czasu wszelkiego. Potem Ojcze nasz i zdrowaś, i wierzę. Dziesięcioro i koronki, a kiedy całe, co mówili pacierze, wyjmują książeczkę z kieszonki. I nitanije do Najświętszej Matki, starszy brat śpiewa, a z bratem najświętsza Matką przyśpiewują dziadki. Zmiłuj się. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za Państwa obecność, za to przepiękne przeczytanie tych utworów i zanim zakończymy nasze spotkanie, poproszę Pana Wójta o kilka słów. Szanowni Państwo, rozpocznę od podziękowań dla Pani Dyrektor Biblioteki Publicznej naszej gminnej, za to, że tak pięknie zorganizowała Narodowe Czytanie i po raz kolejny możemy się spotkać i jeżeli Pan Wójt pozwoli, to będziemy się spotykać dalej. A jak słyszeliśmy, Mickiewicz potrafi wzruszyć i rozweselić, czyli tak jak w naszym życiu. I myślę, że jeszcze tak mają, patrząc na pana Piotra, czytając jego utwory, też można ich się roześmiać i wzruszyć. Myślę, że takie spotkanie jest nam potrzebne, aby móc żyć. Dziękuję bardzo. Редактор